Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować, nie ukrywam, że z czystą przyjemnością, jak rozpalić prawidłowo w kominku, tak aby szyba kominka była czysta i aby całkowita energia, która znajduje się w drzewie, została uwolniona. To co? Zaczynamy? Ok, zobaczcie. Mamy tutaj kominek, nazwijmy go, że jest z firmy X, a jest to kominek narożny. Wybrałem taki kominek z kilku względów. Może zacznę od najbardziej prozaicznej sprawy, czyli od estetyki. Jak widzicie, przewód kominowy jest tutaj w rogu ściany, tej ściany. Chciałem, aby te ściany mi tutaj się po prostu zliczyły. Mierzymy w ten sposób, czy nigdy nie mierzymy bez rozłupania, ponieważ no, wiadomo, że drewno wilgoć, czy też no wilgoć, to tak naprawdę wodę trzyma w środku. Tak się zabezpiecza po prostu, żeby jak najdłużej móc przeżyć. Więc sprawdźmy, ile te nasze drewno ma i czy możemy nim zapalić. Ok. Słuchajcie, ale mi się trafił okaz. Zobaczcie, drewno ma 7,7% wilgotności. Jest to całkowicie możliwe, ponieważ te drewno ma około 3 lat, tak mniej więcej je składuję tutaj. W większości producentów powinien on mieć między 3 a 5 kg drewna. W zależności oczywiście od tego, od wielkości kominka przede wszystkim oraz od zapotrzebowania cieplnego. Próbujemy również, aby układać drewno w taki sposób, aby były pomiędzy nimi przestrzenie. Wtedy na pewno dużo szybciej nam się tutaj te drewno rozpali. Do kominków nie używamy podpałki w płynie, ponieważ może grozić to lekkim wybuchem. Ja rozpalam za pomocą rozpałki w postaci stałej. Rozpałka powinna znaleźć się na przedostatnim rzędzie naszego stożka, tak aby drewno odpaliło się od góry. Po odpaleniu zamykamy szybę, ustawiamy przepustnicę powietrza. Pierwszy załadunek musi nam się spalić do samego końca, aż uzyskamy żar. Następnie kolejne polana podkładamy właśnie na ten żar. Jest to ważne, ponieważ wysoka temperatura w kominku oraz w kominie bez problemu rozpali drewno. Podczas drugiego załadunku możecie zmniejszyć.
Słuchajcie, pierwszy załadunek już jest prawie na samym końcu. I słuchajcie, często pojawiają się takie głosy, że kominek nie może mieć czystej szyby. Ona się zaraz brudzi, nie widać efektu. No to słuchajcie, to ja Wam pokażę, jaki jest efekt w moim kominku. Co więcej, od momentu, kiedy rozpalałem, kiedy widzieliście, cały czas nagrywam to, co się w tym kominku dzieje. Zobaczcie sobie. Cały czas mam ustawioną kamerę prosto na kominek. Jak możecie zobaczyć, nie chcę wchodzić przed tą kamerę, żeby nie psuć efektu. Szyba jest czyściutka. Ostatnie drewienka się tam gdzieś tutaj dopalają. I tak jak Wam powiedziałem wcześniej, gdy już tutaj będzie sam żar, dokładamy kolejne polana drewna. Wydaje mi się, że w tym kominku już jest tak ciepło, że spokojnie kolejne polana się spokojnie odpalą. Zresztą powiem Wam szczerze, jestem może z 80 cm, no może metr od kominka i czuję naprawdę bardzo duże ciepło. Temperatura, właśnie sobie sprawdziłem na sterowniku, wzrosła mi w pomieszczeniu około 1,5 stopnia. Mniej więcej przez 45 minut. Jest ok. Tutaj sama obudowa kominka jest wykonana z szamotu, także on tutaj również akumulował to ciepło i to ciepło będzie oddawane w późniejszym czasie na pomieszczenie. Także to pomieszczenie tak naprawdę jeszcze bardziej się nam nagrzeje.